Na mównicę.
Szczęść Boże z Nowym Rokiem Polakom, rodakom, rolnikom, producentom w branży, rozlicznych branżach rolno-spożywczych. Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy zjednoczona łżeprawica dba o wasze zdrowie, bezpieczeństwo i wikt i opierunek na starość. Ponieważ to jest oczywiście lukrowanie ponurej rzeczywistości. Jaka jest ponura rzeczywistość? Rolnictwo kończy się za waszych rządów. Eurokołchoz zarzyna polskie rolnictwo. Wy implementujecie radośnie eurokołchozowe normy i w tej grze polski rolnik nie może wygrać. To jest jak zaproszenie do kasyna, z którego trzeba wyjść gołym i niewesołym. I ponieważ usłyszałem, i dziś to powtórzył chyba pan poseł sprawozdawca, że jest polityką tego rządu realizowanie dyrektywy prezesa, premiera, naczelnika Kaczyńskiego, wyrównanie, pan pozwoli, panie marszałku, dojadę do kropki, wyrównanie poziomu życia na wsi i w mieście. Tak? I to pan powiedział, że to jest polityka tego rządu. Bardzo proszę o przedstawienie wskaźników, czym będziemy mierzyć ten poziom życia w Warszawie, Śródmieściu i na wsi, kiedy to się wyrówna i jakie bodźce zastosujecie.
Dojechał pan do kropki. Dziękuję serdecznie. Ponieważ pan poseł Braun dojechał już do kropki, to bardzo prosimy pana posła.